Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie siostry i bracia. W odległości 64 km na południe od Rzymu nad Morzem Tyreńskim, na skalnym cyplu wysuniętym daleko w głąb morza, znajduje się starożytne miasteczko Antium, Anzio, w którym urodził się cesarz Neron. Tuż obok tej mieściny leży Nettuno, słynne z sanktuarium Matki Bożej Łaskawej. Jednak to nie cudowna figura Matki Bożej ściąga do tego miejsca rocznie setki tysięcy pielgrzymów, ale kaplica, w której znajdują się śmiertelne szczątki 12-letniej dziewczynki, która w obronie swojej niewinności oddała młode życie. Jest nią Maria Goretti. Leży ona w kryształowej trumnie, jakby co dopiero położyła się do snu. Ściany kaplicy obłożone są licznymi wotami. Kiedy odeszła do Pana, miała zaledwie 11 lat, 8 miesięcy i 21 dni. Papież Pius XII nazwał ją świętą Agnieszką XX wieku i wskazał jako wzór postępowania dla młodzieży. Maria Goretti przyszła na świat w Corinaldo, niedaleko Ancony, dnia 16 października 1890 roku. Była trzecim z siedmiorga dzieci małżeństwa Luigiego Goretti i Assunty z domu Carlini. Została ochrzczona w miejscowym kościele parafialnym. Już jako czterolatka uparcie przekonywała rodziców, aby posłali ją do pierwszej komunii świętej. Pragnienie to wzmogło się, gdy jako sześciolatka przyjęła sakrament bierzmowania. Do pierwszej komunii świętej przystąpiła 29 maja 1902 roku. Goretti żyli w skrajnym ubóstwie, dlatego po przyjściu na świat czwartego dziecka postanowili opuścić rodzinne strony, by szukać pewniejszego utrzymania w innym regionie Włoch. I tak rodzina Goretti przeniosła się na tereny bagien pontyjskich w okolice Nettuno. Osiedlili się w wiosce Ferriere di Conca. Podczas osuszania bagien Luigi zaraził się malarią i wkrótce umarł, pozostawiając Assuntę samą z dziećmi. Kobieta była przerażona. W jednej chwili straciła ukochanego męża, a trudna sytuacja finansowa zamieniła się w prawdziwą nędzę. Dzieci musiały natychmiast dojrzeć do nowych ról, gdy ich matka poszła do pracy w miejsce zmarłego ojca.
Dziewięcioletnia Maria przejęła kuchnię i opiekę nad młodszym rodzeństwem. Robiła to z ogromnym zaangażowaniem, spełniając się w tej roli. Pocieszała mamę słowami: odwagi, mamusiu, Bóg nas nie opuści. Pobożne dziewczę brało często różaniec do rąk, modląc się o spokój duszy ojca. Maria, słysząc pewnego razu, jak chłopcy z sąsiedztwa powtarzali nieskromne żarty, powiedziała, że wolałaby raczej umrzeć, niż wypowiadać takie słowa. Nie wiedziała wówczas, że w pewien sposób przepowiedziała własną męczeńską śmierć w obronie czystości. Niestety w domu Maria nie mogła liczyć na spokój. Goretti mieszkali w budynku należącym do właściciela majątku, u którego pracowali. Dzielili go z rodziną Serenellich, którą stanowili ojciec, wdowiec mający problemy z alkoholem oraz dorastający syn Aleksander. Między dwoma rodzinami panowała niechęć, ale jakoś starali się żyć w zgodzie. Aleksander podkochiwał się w dziewczynce, mimo iż był od niej dużo starszy. Często ją zaczepiał, zwracał się do niej w dwuznaczny sposób i próbował ją wykorzystać. Raz nawet zagroził, że zabije ją i jej matkę, jeśli komukolwiek wspomni o tym, czego od niej chce. Ona wiedziała, że jest do tego zdolny, że się nie zawaha. Dziewczynka jak mogła, to go omijała, nieraz ratując się ucieczką. Nic jednak nie powiedziała o tym ani matce, ani starszym braciom, aby nie pogłębiać niechęci do rodziny Serenellich. Dopóki mogła, stanowczo odmawiała kontaktu. Coraz częściej modliła się o przemianę jego serca. Każdego dnia jednak spotykała Aleksandra. Mieszkali przecież w tym samym domu, razem jedli, wspólnie pracowali. Okazywała mu wiele serdeczności, odnosiła się do niego z dziecięcą prostotą, ale on inaczej na nią patrzył. 5 lipca 1902 roku doszło do tragicznych wydarzeń. Obie rodziny pracowały wtedy w polu. W domu pozostała jedynie Maria. Gdy Aleksander dowiedział się o tym, znalazł pretekst, by tam wrócić, chcąc wykorzystać nieobecność domowników i zmusić dziewczynkę do zrealizowania swoich planów. Byli więc sami w domu. On, 20-letni silny mężczyzna, ona, słaba dziewczynka, dziecko nie mające jeszcze 12 lat. Nie miała żadnych możliwości ucieczki. Gdy tylko zamknął drzwi, zaczęła krzyczeć tak głośno, jak tylko potrafiła. Jednak nikt nie mógł jej usłyszeć. Zdawała sobie z tego sprawę. Próbując się wyzwolić z jego rąk, płakała głośno i błagała rozpaczliwie. Aleksandrze, zostaw mnie, pozwól mi iść, nie rób mi nic. Pozwól wyjść, co ty robisz? Pójdziesz do piekła. Szczegóły te podał sam morderca przed sądem.
Wtedy Aleksander chwycił za nóż, który miał przy sobie, i zadał jej cios. Maria zemdlała, a napastnik, myśląc, że ją zabił, zamknął się w swoim pokoju. Po chwili jednak odzyskała przytomność i zaczęła jeszcze głośniej wołać o pomoc. Wtedy Aleksander zadał jej jeszcze 13 ciosów. W ciągu kilkunastu minut do mieszkania wpadł jego ojciec, który nie mógł wierzyć w to, co zobaczył. Za nim przybiegła Assunta. Maria była cała zbroczona krwią. Ściskała w dłoniach strzępy podartej sukienki, starając się zakryć poprzebijane ciało. Na widok swojej córki matka zemdlała. Sąsiedzi, dowiedziawszy się o ataku na Marię, zdecydowali, że szybciej będzie zawieźć ją do szpitala, niż czekać na przybycie lekarza. Zorganizowali się, by pożyczyć wóz i odwieźli dziewczynkę do Nettuno, gdzie medycy walczyli o jej życie. Według świadków operowano ją przez wiele godzin bez żadnego znieczulenia. Operacja jednak na niewiele się zdała. Lekarze nie byli w stanie poszywać wszystkich poprzecinanych organów wewnętrznych. Przed domem Gorettich zebrani ludzie o mało co nie rozerwali na strzępy zabójcy. W porę jednak przybył właściciel majątku z uzbrojonymi mężczyznami. Z wielkimi trudnościami wyprowadzili mordercę przez rozwścieczony tłum żądający zemsty i dostarczyli go na komisariat. Po operacji w szpitalu Marię odwiedził kapelan. Przed przyjęciem komunii wyznała mu ostatkiem sił, że z całego serca przebacza Aleksandrowi. Chcę go spotkać kiedyś w raju, powiedziała. Ksiądz, chcąc udzielić jej komunii, zapytał, czy wie, kogo przyjmuje. Tak, przyjmuję Jezusa, którego zaraz zobaczę, odrzekła umierająca dziewczynka. Była to zaledwie piąta komunia w jej krótkim życiu. Kilka godzin później stan Marii uległ nagłemu pogorszeniu i dziewczynka była w agonii. Przed śmiercią odzyskała jeszcze pełnię świadomości, aby pożegnać się z bliskimi. Chwilę później zupełnie spokojnie zamknęła oczy i zasnęła i odeszła do Pana. Narodziła się dla nieba na całą wieczność. Był to dzień 6 lipca 1902 roku, pierwsza niedziela miesiąca. Wstrząśnięta tą zbrodnią lokalna społeczność wyprawiła jej iście królewski pogrzeb. Wzięło w nim udział wiele tysięcy ludzi i setki kapłanów. Mszę pogrzebową odprawił sam biskup diecezji Albano, do której przynależała parafia męczennicy. Ciało w białej trumnie wyprowadzono z domu, a ze wszystkich okien sypano kwiaty, głównie płatki róż i maków. Historia męczeństwa Marii Goretti wstrząsnęła całymi Włochami i dotarła aż do uszu papieża, który był mocno poruszony.
Zabójca Aleksander Serenelli został wkrótce osądzony i skazany na 30 lat pozbawienia wolności. Karę odbywał na Sycylii. Za dobre sprawowanie i pracowitość został ogrodnikiem w więziennym ogrodzie. W związku z amnestią po zwycięstwie Włoch w I wojnie światowej i w nagrodę za dobre sprawowanie wyszedł na wolność 3 lata przed ustalonym terminem końca odbywania kary. Przebywając jeszcze w areszcie, nawrócił się i świadomie pokutował za krzywdę wyrządzoną Marii. Po wyjściu z więzienia osobiście udał się do Assunty Goretti, błagając ją o przebaczenie, którego kobieta we łzach mu udzieliła. Wyznał także swoją winę przed całą parafią. Aleksander pojawił się również w sposób dyskretny na mszy beatyfikacyjnej Marii. Czuł, że powinien tam być w imię sprawiedliwości, prosząc o przebaczenie. Sam nosił w sobie głębokie poczucie, że jego nawrócenie dokonało się dzięki wstawiennictwu Marii, która przed śmiercią wyraziła życzenie, aby spotkali się w niebie. Wkrótce wstąpił do kapucynów Macerata, gdzie jako brat zakonny prowadził życie pokutnicze. Zmarł 6 maja 1970 roku w wieku 88 lat. Na moje zachowanie wpływ miała pornografia i złe przykłady, które większość młodych ludzi bezmyślnie naśladuje, wyznał po latach. Oto fragmenty jego testamentu. Jestem już stary, prawie 80-letni, u schyłku życia. Spoglądając na moją przeszłość, muszę stwierdzić, że w mojej młodości wszedłem na złą drogę. Miałem obok siebie osoby wierzące, żyjące zgodnie z wiarą, ale nie doceniłem ich rad ani przykładu. Mając 20 lat, w przypływie namiętności dopuściłem się zbrodni. Obecnie wzdrygam się na samą myśl o niej. Maria Goretti teraz jest świętą. Była jakby dobrym aniołem dla mnie, przysłanym przez opatrzność Bożą, aby mnie ratować. Jeszcze teraz słyszę w sercu moim słowa jej przebaczenia. Modliła się za mnie, orędowała za swoim zabójcą. Skazano mnie na 30 lat więzienia. Gdybym nie był tak młody, skazano by mnie na dożywocie. Za jej pomocą przeżyłem 27 lat więzienia. Ci, którzy będą czytać ten list, niech z niego zaczerpną tę zbawczą naukę, że trzeba strzec się zła, a zawsze szukać dobra i to już od dzieciństwa. Dzięki staraniom ojców pasjonistów w 1935 roku rozpoczął się proces kanoniczny Marii Goretti. 27 kwietnia 1947 roku Pius XII zaliczył ją uroczyście w poczet błogosławionych, a 24 czerwca 1950 roku tenże papież włączył ją do chwały świętych. Zarówno w beatyfikacji, jak i w kanonizacji własnej córki miała szczęście uczestniczyć jej mama.
W dniu kanonizacji papież Pius XII wypowiedział słowa jakże aktualne i dzisiaj. Życie tego prostego dziewczęcia godne jest nie tylko nieba, ale też godne, aby z podziwem i czcią spojrzeli nań ludzie nam współcześni. Niech uczą się ojcowie i matki, jak starannie w prawości, świętości i męstwie należy wychowywać powierzone im przez Boga dzieci. Jak kształtować według zasad religii katolickiej, aby gdy staną kiedyś wobec próby, potrafiły z Bożą pomocą wyjść z niej zwycięskie, nietknięte i nieskażone. Niechaj uczą się wesołe dzieci, niech uczy się odważna młodzież, że nie wolno haniebnie ulegać urokom zwodniczych wad, złudnym i krótkotrwałym przyjemnościom, ale raczej, choćby w trudach i wyrzeczeniu, wytrwale zmierzać ku doskonałości chrześcijańskiego życia. Duchową przemianę zabójcy opisał Jean Duparc w książce, która w Polsce została wydana pod tytułem Niebo nad moczarami. Święta Maria Goretti jest patronką młodzieży, dziewcząt, dziewic i bielanek. Jej relikwie spoczywają w kościele Matki Bożej Łaskawej w Nettuno. Grób młodej męczennicy nawiedził święty Jan Paweł II w 1979 roku. Doroczne wspomnienie Marii Goretti przypada 6 lipca, w dniu jej śmierci. Święta Maria Goretti stała się patronką dziewic i być może jest dzisiaj potrzebna Kościołowi bardziej niż nam się wydaje. W końcu jak nikt inny rozumie cierpienie niewinnych. Gdy jako wspólnota wierzących mierzymy się z procesem oczyszczenia Kościoła, historia Marii przypomina nam o tym, czym jest czystość i zwraca uwagę, że jej niszczenie zadaje być może głębsze rany niż te fizyczne. Droga do przebaczenia wiedzie zaś przez zranione serce i może tego dokonać w wolności jedynie osoba skrzywdzona. Święta Maria Goretti jest opiekunką i powierniczką wszystkich zranionych. Módlmy się przez jej wstawiennictwo. Boże, Ty jesteś źródłem niewinności i miłujesz czystość. Ty dałeś Twojej służebnicy Marii Goretti łaskę męczeństwa w młodym wieku i nagrodziłeś jej walkę w obronie dziewictwa. Za jej wstawiennictwem daj nam stałość w zachowaniu Twoich przykazań. Amen.